Wyobraź sobie piłkarza, który kopie piłkę z mocą 100 smoków i rozrywa powietrze szybciej niż twoja cierpliwość na spotkaniu firmowym. Piłka przebija barierę dźwięku, a tu nagle bramkarz zły do szpiku kości łapie ją jak popcorn w kinie. Piłkarz zaniemówił, publiczność też. Dramat w trzech aktach. Piłka wraca jak rykoszetem, a nasz bohater musi strzelić gola, bo inaczej cała drużyna wraca do domu na kolanach z wyciętym dowodem osobistym i dożywotnim wstydem. Drugie podejście. Pełna desperacja. Piłka leci. Bramkarz znowu robi z niej naleśnik. Zostaje ostatnia szansa. Nasz kopacz ładuje całą swoją życiówkę. Kopa z mocą dwóch tornad, taki, że nawet prognoza pogody by nie przewidziała. Piłka leci. Bramkarz, jakby nigdy nic, łapie ją jedną ręką, drugą poprawia włosy. Ale zaraz, to nie koniec żenady. Zły bramkarz odrzuca piłkę z powrotem, waląc nią tak mocno, że bramkarz drugiej drużyny wylatuje z butami i ląduje zaplątany w siatkę jak makrela po promocji. A potem dla beki dostaje piłką w twarz i leci w trybuny. Sztos, mecz życia, albo raczej kompromitacji. Drużyna musi znaleźć nowego bramkarza, bo inaczej wrócą do domu i babcia wyrzuci ich z rodzinnego czatu na WhatsAppie. Na boisko wchodzi tajemniczy nowy bramkarz. Gość rzuca zaklęcie panowania nad powietrzem. Serio! Harry Potter przy nim wygląda jak dziecko z balonikiem i wywala piłkę wysoko w niebo. Piłkarz łapie moment, wyskakuje wyżej niż twoje rachunki za prąd i ładuje strzał życia. Taki, że wyrywa złych zawodników z boiska, a zły bramkarz wie, że już po nim. Piłka wpada do bramki. Koniec dramatu. Finał jak w taniej telenoweli. Zwycięstwo jest nasze, a zły bramkarz zostaje tylko wspomnieniem w highlightach największych porażek.